Cześć, witam was serdecznie w kolejnym filmie. Ostatnia działka w tym roku. Niechlubny jęczmień, który wyglądał bardzo fajnie, a którego również gradobicie dotknęło. I niestety plon zapowiada się po prostu bardzo kiepski. Chciałem wam pokazać, jak to wygląda. Niby łan wygląda ok, no zobaczcie, jest tu sporo, sporo kłosów, niby to nie wygląda najgorzej. No niestety nie plonuje. Tak mówi, że brakują nam dwie godziny koszenia, żeby skończyć. No i bardzo ciężko idzie, ja nie wiem, czy, czy w ogóle robi, czy robi hektar na godzinę. No może teraz już tak, ale z początku to było bardzo, bardzo kiepsko. Bardzo źle szło. Zobaczcie, no wysoko kosi. Za kostkę. A mimo wszystko, a mimo wszystko łapie headerem co chwilę gdzieś tam ziemię. Co chwilę wstaje, co chwilę musi wychodzić. No zobaczcie, ten jęczmień zmaltretowany po gradobiciu. Naprawdę bardzo ciężko się go kosi. E, no błaga dzwoni, zaraz dzwonię, chwilę. E, no jest, no bardzo ciężko, naprawdę. No i co najważniejsze, plon. E, bro, plon naprawdę również niczym nie od, odstaje od pszenic, czyli też bardzo kiepsko, raczej też poniżej pięciu ton będzie. E, no i tyle, no i, i, i co? Jest źle, no zobaczcie, jak on wolno jedzie, no kurde, przecież on tu powinien zaśmigać jak wściekły, a za chwilę słonko zajdzie i będzie po koszeniu. Już, e, już mówi, że się tak nie do końca dobrze kosi, bo ta, ta słoma się robi jak wata. E, Pokażę wam, jak wygląda na przyczepie jęczmień. No jęczmień ogólnie jest ładny, grube ziarno, tylko brakuje mu e, brakuje mu jednej, jednej ważnej rzeczy, a po prostu lekki. Gdzie Madirem? To dawaj. Zobacz, jak skubaniec wchodzi. Widzisz, Wojtuś? I gdzie siadasz? Na siedzonko czy tam do tyłu? Możesz na siedzonko usiąść, tata weźmie Wojtka na... ze sobą.
Tu.
To są niedobre cukierki. Są twarde i stare.
Jedziemy!
Tak, pasy zapinamy.
G.
Drzwi też, tak. O, pasy. Uwaga. I raz, dwa, trzy. Hop. Tata poprawi.
Jedziemy!
I co, jedziemy? Ty też?
Tak, tak.
Wojtuś? To nie, to jest, to jest ble.
Robalemy!
To jest naprawdę stare. Już nie jest dobre.
A. Jedziemy do dziadka!
Jakiego?
Kasika!
Do dziadka Kazika? Tak? Dobra, to jedziemy. To...
Ła!
Ła! Dziadek Kazik farmę miał, nie?
A. Trzymam się.
Trzymasz się ładnie? Super.
Jakiś pasek.
Ja będę miał.
A co ty robisz? Wyciągasz mi telefon? A nie chcesz, Szymek, do taty tutaj na kolanka?
Nie.
Nie, tam chcesz siedzieć, tak? No dobra. A co ty robisz z taty telefonem? Co ty robisz z taty telefonem?
Nie.
A jak się dzwoni, pokaż. Tak się robi, halo, halo?
Tak.
I do dziadka można zadzwonić?
Tak.
Czy do babci?
Tak.
Tak? A może do Szymka?
Tak.
Tak?
Nie.
<laughs> Do Szymka nie?
Nie.
A czemu? A co, do mamy Agi?
Tak.
Tak?
Mama.
Ja cię nie mogę. Tu dziadkowi przyczepę zostawimy.
I co?
No tą z tyłu co mamy? H L-kę.
To wieziemy.
A tamtą zabierzemy, no, tego fligla. Tak?
Czemu?
No bo jest pełen. Pełna, pełna. Pełen fligl, pełna przyczepa.
A ta? A ta?
Która?
Tak.
Ta jest pusta.
Czemu?
No bo wysypałem z niej zboże, teraz tą zostawimy dziadkowi, dziadek ją zapełni. Tak? No właśnie.
Pojedziemy po
A my po... Tak jest, a później przyjedziemy po nią. No pięknie mówisz, bardzo dobrze.
A to to?
A ją, nie wiem, tak ją postawimy dziadkowi?
Okej. Baba.
Dziadek mówił, że dużo nie będzie kosił. Paluszkami sobie tańczymy.
A tam jedziemy. Uwaga.
Uprawiać też chcesz ze mną jechać?
Tak.
Wiesz co, będzie już chyba ciemno. Ale ty musisz iść spać.
Nie, będziemy mieć światełka.
Będziemy mieć światełka?
Tak.
I co, jak są światełka, to można uprawiać w nocy?
A mama. Tak.
Tamtym chcesz jechać też? Tak?
To.
Ale wiesz, Szymek, światełka ma Sejma, ale małe dzieci takie jak ty i Wojtuś muszą spać już jak jest noc.
Tak.
Prawda?
Tak.
No właśnie, to nie możesz z tatą w nocy uprawiać.
Czemu?
No bo w nocy się śpi. A małe dzieciaczki takie jak ty muszą spać, żebyś miał energię do zabawy. Tak?
Do jechania.
I do jechania, no widzisz, ty jesteś fajny chłopak. Słuchajcie, mamy godzinę dwudziestą czterdzieści trzy. E, widać, Masej tutaj sobie stoi, a ojciec dalej męczy jęczmień. Nie wiem, kurczę, czego on się przestraszył, że tak kosi długo. Znaczy, co prawda jakieś tam były prognozy pogody mówiące o deszczu, ale nie wiem, czy to miał być aż tak ulewny deszcz, że ten ojczulek się przestraszył i, i kosi. E, no dużo, kurczę, co, to tylko zostało? Zaraz zobaczymy zresztą. Mam tam przyczepę stać jedną. O, kto dzwoni? O, Joker dzwoni. No i proszę bardzo, mamy topę. Ja pierdzielę, prawie po samą oś.
No i dobra, próbujemy. Ale gitara. No zmień bieg. Bydlaku jeden. Powiedz co, Szymek, zakopaliśmy się, nie? Przyczepa nam siadła, bo ma, bo ma małe koła. I ci, którzy mówili, że będzie się topić, bo ma małe koła, to mieli rację. Bo tak właśnie jest. Siadła nam na poprzeczniaku. Jeszcze postawiłem ją na górce specjalnie, żeby było łatwiej wyjechać. Głupotę ja zrobiłem, bo nie postawiłem jej na ścieżce. Bo też nie pomyślałem, że kurde, ona może aż tak siąść na, na górce w sumie. Fakt, że tam jest glina i no, długo nie trzeba. Miejmy nadzieję, że tutaj też się uda wyjechać, chociaż tu jest twardo, bo ja tutaj wjeżdżałem na pole, więc powinno być ok, prawda, Szymek? No właśnie, też tak myślę, więc tu jest, powinno być dobrze, nie powinna nam siąść. Ale no to też cholera wie. Najlepiej jakby tu już nic nie jechało, to byśmy sobie... O! Elegancko. O i super, jesteśmy. Dziadek jechał John Deere'em z ładowarką, tak? A tata którym ciągnikiem?
Maciejem.
Masejem? I udało się, tak? To super.
Teraz możemy wysypać.
Masej jest silny, nie?
Tak.
Ma siłę, jest duży i silny i sobie poradził, prawda?
Cześć.
To jest i John Deere też, tak? No pewnie.